Siema, siema. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie robić bałwanka z plasteliny. Dobra, mamy przygotowane. Także teraz zrobię tak i będziemy zaraz robić. Dobra, także dwie takie kulki mamy. Jak już mamy dwie kulki, trzeba je złączyć. Już poczekajcie, bo ja to robię na boku. Dobra. Takie dwie oto kulki w ten sposób sobie łączymy. Czekajcie. W ten sposób gdzieś to powinno wyglądać. Ale możemy lekko przygnieść. No i trzecią robimy najmniejszą oczywiście, wiadomo. Także no, troszkę większą nawet można. Powiem <laughs> tak, dzisiaj śniegu raczej nie będzie, nie wiem, zobaczymy. No ale póki co w ogóle nie padało. Więc no, troszkę szkoda. Ale no cóż. Prawdziwie się bałwana nie zrobimy. Ale tutaj owszem. No i tak to wygląda. Powinno. Taki. Z pomarańczowej plasteliny sobie taki kawałeczek wyrywamy. No i robimy nos. Długi ten nos, ale no trudno. Okay, w ten sposób mniej więcej. No i teraz sobie oczywiście tutaj. No to dobra. Także będą nam potrzebne 5 takich kuleczek. Jedną już przykleiłem. Mniej więcej coś takiego. I dokładamy sobie jeszcze drugą. Aha, no tak, nie przemyślałem. To więcej jednak kuleczek zróbcie. Nie 6 jak ja. No bo ja czegoś nie przemyślałem w sumie, że przecież jeszcze będzie potrzebne.
Mniej więcej tak to powinno wyglądać. Coś takiego. Ten bałwan. Jeszcze oczywiście ręce mu dorobimy. Zobaczymy, jak te ręce nie będą chciały być w powietrzu, tylko będą spadać, to nie będziemy ich w ogóle. Ale jak będą się trzymać, no to pewnie zrobimy ręce.
Jak się będzie trzymać, to zrobimy ręce. A jak się nie będzie trzymać, to ściągniemy mu je. Zobaczymy zaraz. Musimy mu jakiś stojaczek dorobić, bo coś tak spada nam. Więc może być coś takiego na przykład. No, wiecie. Gdzieś tutaj. No, <laughs> ta ręka to tak nie wyszła za bardzo. Ale może być w miarę. Jest ok. Dobra. Drugą mamy. I też tak samo. Też taką robimy drugą. No i druga mniej więcej też podobna. No i coś takiego. Tak to wygląda. Więc dobra. Że teraz rozpuszczamy taką plastelinę. Albo pomarańczową w sumie. Coś takiego powinno być. Tutaj byle podstawka właściwie, więc można go po prostu przykleić sobie do tego, żeby on się trzymał, no bo przewracany nam się cały czas. No i dobra, tutaj dajemy. No i tak wygląda już efekt końcowy. Powinno mniej więcej w ten sposób wyglądać. Oczywiście wiadomo, nie każdego bałwan będzie wyglądał tak samo, ale coś takiego mniej więcej tutaj damy jeszcze plastelinę. Co? Bo nam oj, zostało troszkę. Także taki powinien być efekt końcowy.